Rozciąganie po treningu jest konieczne. Cześć, z tej strony Dominik Tabor, zapraszam Cię na kolejny odcinek cyklu Fakty i mity w fizjoterapii. Rozciąganie po treningu jest konieczne. Jest to mit. W czasach, w których byłem bardzo młodym zawodnikiem, jako główną formę zapobiegania urazom, kontuzjom podawano rozciąganie. Rozmawialiśmy już o tym, jak działa ono na tkanki przy okazji mitu dotyczącego zalecania rozciągania przy różnych dolegliwościach bólowych. W tym odcinku skupimy się jednak na twierdzeniu, iż rozciąganie przyspiesza regenerację po wysiłku. W przeciwieństwie do popularnego przekonania, iż rozciąganie zmniejsza odczucie zakwasów czy też D O M S po treningu, taka sytuacja nie ma miejsca. Oczywiście rozciąganie zwiększa zakres ruchu oraz potrafi zmniejszyć sztywność tkanek. Jednak, jak już wiemy, nie zależy nam tylko i wyłącznie na odczuciu sztywności czy bolesności, która jest odczuwalna w trakcie rozciągania, po którym wystąpił D O M S. I dokładnie te odczucia nie mają również związku z parametrami elastyczności mięśnia. Efekty tak zwanego aktywnego schłodzenia były badane w wielu pracach. Jak się okazuje, rozciąganie niestety ma niewielki wpływ na poprawę parametrów zmęczenia po wysiłku. Dodatkowo badanie nie wskazuje na pozytywną korelację rozciągania ze zmniejszeniem ryzyka kontuzji. O ile więc prawidłowy zakres ruchu jest istotny w kontekście wykonania pewnych wzorców motorycznych, to nie wszystkim sportowcom musi zależeć na zmniejszeniu tonusu mięśniowego i dużej elastyczności okolic stawów. Przykładowo sprinterzy czy ogólnie biegacze, którzy potrzebują sprężynujących właściwości tkanki łącznej, potencjalnie mogą przez częste rozciąganie w dużym zakresie ruchu negatywnie wpłynąć na swoją ekonomię biegu, a w efekcie na osiągane rezultaty. Nie ma więc konieczności, aby rozciągać się po każdym treningu. Jeżeli jednak lubisz rozciąganie, włącz jedną, dwie sesje w tygodniu, w której zaopatrzysz w ten trening całe ciało, a utrzymasz w ten sposób swoje zakresy ruchomości, nie ucierpi przy okazji technika wykonywania ćwiczeń siłowych czy kroku biegowego. A czy Ty zalecasz rozciąganie bądź rozciągasz się po każdym treningu? Koniecznie daj znać w komentarzu. Jeżeli podobał Ci się ten materiał, zasubskrybuj mój kanał, zostaw łapkę w górę i do zobaczenia w następnych odcinkach.